Irek! Irek, zaśpiewaj. Zaśpiewaj księdza. <laughs> Tego kurwa.
Co?
Za...
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. I chuj, papa, słyszysz tylko, taka grudka. Je. Kurwa, patrzą. A w domu popijocha, kurwa, i... A dobrze, kurwa, chuja nie zawidziałam, kurwa, spadko mnie nie zapisał. A za ja tam, bo mi zostawił, kurwa, taboret stary jakiś po dziadkach. Kurwa, jakiś tam antyk do chuja. A mi chuj zostawił, chuj mu w dupę, z pizdy wyszło, w pizdu poszło, kurwa. I... Kurwa, dziadostwo pierdolone. Stypa to jest tylko po to, żeby się nachlać i chuj, obgadać mu dupsko i chuj.
Się nagrywa no to.
Co? Weź.
Co?
Weź, kurwa.
No co?
Weź.
No to się nagrywa. Zobacz.
Ej. Ej.
I raz!
Ej.
No co?
Jak z łopatą szedłeś wszystko.
Poważnie?
No i co z tego?
No i zobacz.
No i co teraz?
Czy to dla mnie?
Dla ciebie.
Na internet teraz. No już, kurwa. Na YouTube. Kurwa ciebie na YouTube dam, jak kurwa pakiet rzucasz, kurwa.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie.
Jak w Transformersy się zmieni.
W domu woda chlają, a chuj mam w dupę, kurwa. I taboret jakiś, kurwa, pięćdziesięcioletni nawet nie chciał przepisać, a Maryśce pysko dała, chuj wystarczy, ty. Polewaj szpagiem tam, kurwa, tata. Nie, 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 kurwa. Lepsze są stypy jak wesela, kurwa. Ty weź, nie, ty naprawdę to robisz?
Naprawdę to robię.
Weź, weź, kurwa. Weź ci, kurwa, skroją na szatni, telefon pójdzie do starego, a stary, kurwa, będzie ich Bóg opuścił, jakiego no.
Kto mi skroi, kurwa, jak ja się nie przebieram na szatni?